Jedna z najlepszych koszykarek Zagłębia Sosnowiec, Marzena Złocińska. Stoczyłyście trzy wspaniałe mecze podczas tego turnieju. Jesteście zadowolone z końcowego rezultatu?
No jesteśmy zadowoleni z awansu. No mecz trochę nie przeszedł po naszej myśli. Rywal ciężki, ale walczyłyśmy i się nie poddałyśmy. Walczyłyśmy do samego końca.
Trójką Żyrardów straciliście bardzo dużo sił. Czy to zadecydowało w tym decydującym meczu, że w końcówce już tych sił nie było tak wiele?
Można tak powiedzieć, że Żyrardów też nam trochę dał w kość. No i koncentracja. Już potem nam nic nie wpadało nam nic potem do kosza pod koniec.
Na co w ogóle was stać? Stać was na medal Mistrzostw Polski Juniorek? Bo jesteście młodą drużyną, o rok młodszą od mistrzów.
Wierzę w nas zespół, w naszego trenera, więc myślę, że tak.
Trener troszeczkę się denerwował na was. Pomagało to?
Oczywiście, bo trener jak krzyknie, to zaczynamy grać i wtedy idziemy do przodu.
Grałyście dla kontuzjowanej Dominiki. Bardzo was wspierała?
Oczywiście. Tak, bardzo. I później wracaj do zdrowia i czekamy na ciebie w przyszłym sezonie.
To mówiła Marzena Złocińska z Zagłębia Sosnowiec.
Trzymaj się. Dziękuję bardzo.